Yo, siemanko prezesie, ja się nazywam Paweł Grom i jesteśmy na prostej, praktycznej psychologii, a jak? Parę miesięcy minęło, wiem, <laughs> ale co zrobić, przepraszam. No dobra, lecimy dalej. W dzisiejszym filmiku skoncentruję się na efekcie porównywania, ponieważ chciałbym poruszyć ten temat, ponieważ kiedy jest dobrze zrozumiany, może być naprawdę pożyteczny w codziennym życiu dla twojej przewagi. No dobra prezesie, ale na początek parę faktów. Jak wiemy, ludzie są tak zwanymi e, wzrokowcami, prawda? Używamy wzroku każdego dnia. Każdego dnia, bez wyjątków. Oczywiście, jeżeli jesteś niewidomy, wtedy nie używasz wzroku, ale mniejsza z tym. Nasz mózg używa naprawdę najwięcej neuronów właśnie w częściach, które koncentrują się na wzroku i za wizję. To przez właśnie wzrok, to co widzimy, możemy funkcjonować w naszym społeczeństwie i dokonywać dobrych wyborów. Drugi taki fakt, prezesie, to ludzie mają już wrodzony, wrodzony. Język polski jest taki trudny, kurde. No dobra, drugi fakt to jest taki, że ludzie mają wrodzony instynkt, który po prostu przestrzega nas od niebezpieczeństwa. Na przykład, najlepszy przykład. Wracamy ze szkoły, z pracy do domu, otwieramy drzwi, a tam tygrys. Oczywiście co robimy? Zamykamy drzwi i spierdalamy jak najdalej, ponieważ adrenalina już nam pompuje przez całe nasze ciało i mamy efekt uciekania, ponieważ wiemy, że instynkt nam mówi, że tygrys jest niebezpieczny, a nie o, duży kotek, idziemy go nakarmić i głaszczemy. Nie, nie robimy tego. W innych słowach, ludzie, którzy tych instynktów nie mieli, niestety nie przeżyli i nie dali ich dla swoich potomków i to jest naturalne. Tutaj, prezesie, możesz zobaczyć cień, do czego się zbliżam. Człowiek jest takim stworzeniem, które ma już wrodzone niejakie tam zachowania fizyczne oraz psychiczne i właśnie te zachowania kierują naszymi wyborami, podświadomie oraz niepodświadomie. To zależy oczywiście od sytuacji. Um, na przykład wydzielanie adrenaliny to jest oczywiście cecha fizyczna, ale ta cecha fizyczna została stworzona przez impuls z mózgu, czyli psychiki. Więc mój punkt jest taki, że zachowanie jako cecha ogólna jest bardzo ważna dla człowieka do przeżycia. Jak wiemy, cechy dzielą się na różne subkategorie lub mniejsze kategorie lub fragmenty. I jeden z nich jest po prostu porównywanie albo efekt porównywania i w tym filmiku właśnie spróbuję go wyjaśnić, a raczej skoncentrować się na nim, by po prostu powiedzieć Ci, jak go użyć w swoim codziennym życiu. A jak? Co, nie mogę? Że ja nie mogę? Powstrzymaj mnie! A więc na początek pamiętaj, że ludzie porównywali, porównują i będą porównywać wszystko do wszystkiego. Każdego do każdego, podświadomie lub niepodświadomie. To zależy oczywiście od sytuacji, ponieważ porównywanie to jest część naszego zachowania, to jest nasza cecha. Pamiętaj, osoby, które nie miały po prostu efektu porównywania w przeszłości, nie mogły tym samym sposobem podać go dalej dla swoich potomków. Dlatego w innych słowach, każdy z naszych przodków miał ten efekt porównywania i dlatego my też go mamy. Najlepszy przykład, żeby ci uświadomić, że masz ten efekt porównywania, jest taki. Hmm, Powiedzmy, że są dwa niemowlaki. Jedno jest naprawdę ładne, a drugi jest naprawdę brzydkie. Troszeczkę okrutny przykład, ale hej, co zrobić? Teraz pytanie jest takie. Które jest twoje, prezesie? Tak, powiedzmy, że byłeś troszeczkę niegrzeczny dziewięć miesięcy temu, więc które z tych dzieci jest twoje? Odpowiedź jest prosta, te ładne, prawda? To co, prezesie? Pytanie za następny milion euro? Lecimy! Oczywiście sytuacja jest taka sama, mamy dwa niemowlaki, jedno jest naprawdę ładne, drugie jest naprawdę brzydkie. I pytanie brzmi tak, które z tych dzieci jest mądrzejsze? Te ładniejsze czy te brzydsze? Daję ci trzy sekundy do namysłu. trzy, dwa, jeden. Odpowiedź brzmi, myślimy, że ładniejsze dziecko jest mądrzejsze od tego brzydszego. Niestety, ale taka jest już brutalna prawda. My tak spostrzegamy świat, niepodświadomie. I tutaj, prezesie, możesz zobaczyć najlepszy przykład efektu porównywania, ponieważ osoby albo obiekty, które są niepodświadomie atrakcyjne, są automatycznie przyswajane jako pozytywne w naszych myślach. I dlatego o, to jest też najlepszy przykład, dlaczego każda postać w filmach albo kreskówkach Disneya, która jest dobrą postacią, wygląda ładnie. Na przykład Simba w Królu Lwie był zawsze ładny, a postać, która była zawsze jako przedstawiana zła, na przykład Skaza w Królu Lwie, była zawsze brzydka. I teraz, panie prezesie, pytanie za następny milion euro. Dlaczego tak jest? Odpowiedź jest taka, że tutaj chodzi o ten efekt porównywania, jak już powiedziałam, ponieważ my mamy ten efekt porównywania w naszej psychologii, w naszych podświadomych myślach. Przez na przykład tysiące lat osoby ładniejsze zawsze przedstawiali lepsze geny od tych brzydszych osób. I właśnie tutaj chodzi tylko o geny i tylko o geny wyłącznie. Dlatego, prezesie, możesz zobaczyć, że te pytania, które zadałam tobie parę minut temu, jak sądzisz, które dziecko jest twoje, albo jak sądzisz, które dziecko jest mądrzejsze, tak naprawdę nie mają miejsca ani zasad, ponieważ to są tylko niemowlaki. Ale punkt jest w tym, że możesz zobaczyć, że automatycznie preferujemy ładniejsze dzieci, ładniejsze cechy, ładniejsze atrybuty od tych brzydszych. Tak naprawdę nie wiadomo dlaczego. To znaczy wiadomo, ale my nie zdajemy sobie sprawy dlaczego. I tak na marginesie, prezesie, jeżeli oglądałeś film trzysta, jeżeli nie, to bardzo polecam. Na początku filmu jest taka scena na samej górze, gdzie pozwalali dla niemowlaków, które wyglądali zdrowo, po prostu przeżyć. Albo po prostu zabijali, które wyglądali jako tako. I te właśnie dokładne zachowanie możemy zaobserwować na wielu przykładach historycznych, gdzie po prostu zabijali niemowlaki, ponieważ nie mieli atutetów zdrowych genów. Taki też hardkorowy przykład to był Hitler, ale to był Szalenie. Okej, a więc poprzez efekt porównywania możemy zaobserwować, że ludzie preferują ładniejsze osoby od brzydszych. Dlatego, prezesie, jeżeli idziesz na podryw, na jakiś melanż albo do klubu, to zawsze miej z tyłu głowy tą myśl, że jeżeli przyjdzie nawet co do czego, to dupeczki będą preferowały lepiej genetycznych gości od pozostałych. Dlatego ja tobie radzę, prezesie, żebyś zawsze szedł na podryw z gorzej wyglądającym od siebie znajomym. Sorry, brutalna prawda, ale skutkuje. Efekt porównywania oczywiście, prezesie, możemy zaobserwować na kobietach. Każdy chyba z nas zna jakąś taką grupkę fajnych dupeczek, no dwie, trzy, cztery dziewczyny, taki fajny, no, mm, mama mia, i w tej grupie jest, no co, jedna taka brzydula. No taka dziewczyna, która no wygląda, jakby spędzała każde wakacje w Czarnobylu. A dziewczyny dobrze wiedzą, dlaczego ta właśnie brzydula jest w tym kółku, ponieważ ona jest tam po to, by właśnie tworzyć ten efekt porównywania. Jeżeli właśnie chodzi o melanże albo sytuacje w klubach. Oczywiście zdarzają się jakieś tam przyjaźnie, ale nie chodzi tutaj o przyjaźń, tylko właśnie o ten efekt porównywania na melanżach. I na dodatek nie tylko one mają z tego pozytywny efekt psychiczny, że hej, o, dobrze, że nie wyglądamy jak ona, ale to daje im więcej, no, urody, ponieważ jakby tam nie było tej uli brzyduli, <laughs> sorry dla każdej uli, one by wyglądały tak samo podobnie do siebie, a więc koniec dyskusji. Dobra, ja rozumiem też ten argument, mogą być na przykład starymi, dobrymi przyjaciółkami, ale to też nie zmienia faktu, jeżeli tam nie byłoby brzyduli, tylko supermodelka, to właśnie wtedy te dziewczyny wyglądałyby, powiedzmy, średnio i właśnie one by się czuły zagrożone. Często, prezesie, jest tak, że idziesz z dziewczyną ulicą i przychodzi koło was ładniejsza dziewczyna, a twoja partnerka ma od razu jakiś negatywny komentarz lub uwagę właśnie o tej osobie. Na przykład, ojej, co za szmul, prawda? Ponieważ twoja partnerka czuje zagrożenie, ponieważ ona dobrze wie, że efekt porównywania jest naturalny i my, jako ludzie, porównujemy człowieka do człowieka. Dobra, prezesie, porozmawialiśmy troszeczkę o ludziach, a teraz czas na bardziej praktyczne sposoby. Jak już wiemy, ludzie porównywali, porównują i będą porównywać. Dlatego, prezesie, jeżeli jesteś uczniem, to na pewno ci to się przyda. Aczkolwiek nie sądzę, że trzeba było kończyć trzeci uniwersytet psychologii na świecie, by to zrozumieć, ponieważ ty na pewno już to przeżyłeś. A więc powiedzmy, że jest taka akcja, jest wypracowanko, powiedzmy, z historii. A wiesz, że historia to nie swoja najlepsza dziedzina. No po prostu jesteś nogą z historii. Napisałeś to wypracowanie, ale nie jesteś zadowolony z niego na sto procent. Dlatego pytanie jest następujące. Jak je zrobić lepszym? Nawet po fakcie, że je już napisałeś, wydrukowałeś i jesteś już w klasie z nim. Pamiętaj, prezesie, nauczyciel też jest człowiekiem i też posiada efekt porównywania. Tak na marginesie, ten temat jest bardzo często poruszany właśnie w szkoleniach policyjnych, Ponieważ ten efekt właśnie porównywania jest naprawdę niebezpieczny. Okej, a więc masz te słabe wypracowanie. No, jest bardzo strasznie słabe. I co robisz? Hmm, czy kładziesz twoje wypracowanie pod wypracowaniem najlepszego ucznia w klasie? Nie sądzę, ponieważ wtedy twoje wypracowanie, jak nauczyciel będzie sprawdzać, będzie porównywać ostatnie wypracowanie do tego, co teraz sprawdza, czyli do najlepszego ucznia. To się tak nazywa ostatni efekt, efekt ostatni. Jeżeli chodzi szczególnie o monotonne zadania, gdzie na przykład porównujesz wypracowania na ten sam temat w dużych ilościach. Automatycznie osoba zapomina o poprzednich, ponieważ my się koncentrujemy na ostatnim zadaniu, co robiliśmy, co sprawdzaliśmy, ponieważ reszta była taka sama. A więc prezesie, jeżeli kładziesz wypracowanko pod najlepszym uczniem, mądrzejszym od ciebie lub osobą, która naprawdę się stara w klasie, to będziesz w dużym dołku, ponieważ nauczyciel nie będzie pamiętał poprzednich wypracowań, tylko będzie porównywać e, ostatnie wypracowanie, czyli najlepszego ucznia, do twojego, a więc będziesz w naprawdę dużym dołku. Dlatego ja zawsze, ale to zawsze już od czasu klasy podstawowej, zawsze dawałem swoje wypracowania pod osobę gorszej od siebie. Ale to zawsze, ponieważ wtedy następuje ten efekt porównywania. On miał okazję przeczytania tego gorszego wypracowania, a teraz czyta też gorsze wypracowanie, aczkolwiek jest lepsze od tego poprzedniego, a więc od razu w jego podświadomych myślach on widzi moje wypracowanie o wiele lepiej, o wiele lepsze od poprzedniego, a więc daje mi lepszą ocenę. I tak samo jeżeli chodzi o jakieś zawody, które są monotonne. To możemy zaobserwować najlepiej na kulturystyce mister Olympia dwa tysiące jedenaście. Wtedy Phil Heath, który właśnie wygrał zawody, pokazywał sylwetkę przed Robertem Piotrkowiczem. Dlatego kiedy pan Piotr Piotrkowicz wszedł na scenę, on nawet nie dostał się do następnej rundy, ponieważ był automatycznie porównywany do Phil Heatha. A osoby przed właśnie Phil Heathem, którzy byli nawet gorsi od Piotrkowicza, dostali się do następnej rundy, a więc widzimy, jaki efekt porównywania może być niebezpieczny. Oczywiście efekt porównywania działa też na dwa fronty. Możesz na przykład kogoś udupcić, jeżeli osoby nie lubisz. Na przykład jeżeli wiesz, że jesteś lepszy od osoby w twojej klasie i tej osoby naprawdę nie lubisz, daj swój papier nad nim, żeby jej wypracowanie wyglądało słabiej, wyglądało gorzej niż jest w rzeczywistości. Też się kiedyś przydarzyło, sorry. Tak na marginesie, prezesie, jeżeli chodzi o lokalizację papierów i o lepszą ocenę, to też możesz dać swój papier na sam dół tej właśnie kupki papierów. A dlaczego? Pamiętaj, nauczyciel też jest człowiekiem i ma o wiele lepsze zajęcia niż sprawdzanie monotonnych papierów. Na przykład siedzenie przed YouTube'em i picie piwa.
Twoje zdrowie, prezesie. Pamiętaj, nauczyciel nie chce sprawdzać twojego papieru, dlatego automatycznie, kiedy dochodzimy do ostatniej rzeczy w naszej monotonnej pracy, mamy taką tendencję do olewania rzeczy, ponieważ myślimy o skończeniu tej monotonnej pracy. Z następnej strony, jeżeli dochodzimy do końca tej monotonnej pracy, to jesteśmy automatycznie niepodświadomie zadowoleni. Dlatego z faktu, że osoba jest niepodświadomie zadowolona, jest większe prawdopodobieństwo, że da ci lepszą ocenę niż zasługujesz, ponieważ lepsze oceny są związane właśnie z dobrą, pozytywną cechą. I ta pozytywna cecha jest zazwyczaj efektem, że nauczyciel przeczytał dobre, naprawdę dobre wypracowanie, a nie dlatego, że skończył właśnie z tym monotonnym zajęciem. A więc ja się nazywam Paweł Grom i mam nadzieję, że ten filmik troszeczkę Ci pomoże w Twoim codziennym życiu. Jeszcze raz dziękuję za Twój czas, za oglądanie, za subskrybowanie się, za komentowanie, za lajkowanie. Więcej filmików na temat prostej, praktycznej psychologii od gościa, który skończył trzeci uniwersytet psychologii na świecie. Nadchodzi. Pozdro prezesie, yo!